Niedźwiedź Grześ. Niedźwiedź Grześ sprzątał dom. Zmienił pościel, opróżnił lodówkę, zasłonił okna. Zerknął jeszcze na las, który pokrywał się śniegiem. Śnieg przykrył już prawie śmieci, które zostawili ludzie. Przynajmniej przez chwilę las znów będzie piękny, ale Grześ prześpi ten piękny czas. Czas już spać, pomyślał smutno. Czekał go sen, długi sen, trwający kilka miesięcy. Gdy się obudzi, las będzie już inny. Grześ poczuł smutek. Pomyślał o swoich przyjaciołach, zającu, wydrze, o małym żubrze. Gdy on będzie spał, oni będą się świetnie bawić. Po co tracić tyle miesięcy na spanie? Jednak niedźwiedź był już zmęczony. Sen coraz bardziej go ogarniał. Nie pomagało siedzenie w niewygodnych pozycjach, przysiady ani czytanie książek. Poza tym w domku robiło się już zimno. Niedźwiedź wszedł do łóżka i przykrył się kołdrą. Było ciepło i miękko, tak jak lubił najbardziej. Powoli mrużył oczy, powtarzając sobie: nie zasnę, nie zasnę. Lecz po chwili z domku dało się słyszeć coraz wyraźniejsze chrapanie. Niedźwiedź zaczął swój zimowy sen. Grześ ocknął się, mimo że minęło pięć miesięcy. O rety! Zawołał, jak ktoś, kto zaspał na coś ważnego. Była już wiosna, a mimo to Grześ czuł zawód, że przespał piękną zimę. Nie chciał nawet odsłaniać firanki, wiedząc, że roztopiony śnieg nie przykrywa już śmieci. Zamiast bielutkich zawilców styropianowe kubki, myślał gorzko. Jednak po chwili usłyszał znajomy śmiech zająca. Grzesiu! Wyjdź, ile można spać? Czekamy! Zdziwiony niedźwiedź uchylił zasłonkę. Za oknem stali wszyscy jego przyjaciele. Mały żubr nie był już mały. Przez ten czas rozrósł się, a na jego grzbiecie siedział zając, któremu też jakby wyrosły większe uszy. Tylko wydra się nie zmieniła i machała teraz do niego.
Widok przyjaciół nie zdziwił Grzesia tak bardzo, jak piękny zielony mech i jego ukochane zawilce. Białe, jak śnieg pokrywający las jeszcze pięć miesięcy temu. Przyjaciele, zawołał Grześ. Ale co to znaczy? Sami wysprzątaliście tak las? Nie sami, Grzesiu, powiedział poważnie żubr. Jak spałeś, przyszli tu ludzie i zabrali śmieci. Nie słyszałeś nic? Zobacz, co zbudowali nad twoim domkiem. Niedźwiedź zaniepokojony nieco wybiegł w samej piżamie z domu. Co też ludzie mogli zbudować? Nad jamą stał duży drewniany znak, ale niedźwiedź nie potrafił czytać. Co to znaczy, przyjaciele? Tylko sprytna wydra znała język ludzi i pomogła niedźwiedziowi. Od dziś żyjemy w rezerwacie. I od tamtej pory każdego roku, gdy niedźwiedź szedł spać, żegnały go białe płatki śniegu i witały główki białych kwiatków, ścielących równo cały las.